Zanim przejdziemy do materiału, chciałbym zaprosić Was na mój Patronite, do którego link znajduje się w opisie filmu. Dzięki Waszemu wsparciu i danej mi motywacji będę mógł tworzyć filmy wyższej jakości, a wesprzeć możecie mnie właśnie przez portal patronite kropka p l. Dziękuję. Orkowie to rasa zielonoskórych humanoidów, która pojawiła się w znanym świecie na początku jego istnienia. To bardzo prymitywna i barbarzyńska rasa, która prawdopodobnie została sprowadzana na świat przez pradawnych lub jej zarodniki, tak, zarodniki, o tym później, przywędrowały same z przestrzeni kosmicznej. Określenie zielonoskóry odnosi się do ogółu spokrewnionych ze sobą barbarzyńskich ras o zielonym kolorze skóry, ale zazwyczaj oznacza to większych i silniejszych orków oraz słabsze i przebieglejsze gobliny. Zarówno orkowie, jak i gobliny są prawdziwą plagą Starego Świata. Są brutalni i nieustannie najeżdżają cywilizowane miasta i królestwa. Problem powiększa fakt, iż szybko rozprzestrzenili się oni po całym świecie, tak samo po Imperium, jak i po Kislewie czy dalekim Kataju. Pomówmy trochę o ich fizjologii. Typowy ork jest wyższy od człowieka albo elfa na około dwa metry wysokości, choć zazwyczaj się garbi. Mają długie ramiona oraz krótkie nogi, a ich ciało jest niezwykle umięśnione. Czasami może kojarzyć się na przykład z gorylem. Ich szczęki wyposażone są w mocne kły, z czego dwa o wiele większe wyrastają z żuchwy. Ich oczy są małe i zazwyczaj czerwone lub czarne. Istotną cechą orków jest to, iż w miarę starzenia się rosną zarówno pod względem siły, jak i wzrostu w niebywałym tempie. I tutaj zaczynają się dziwne elementy. Orkowie są hybrydą zwierząt i grzybów, co oznacza, że rozmnażają się za pomocą zarodników, które są uwalniane bez przerwy z ich ciała. Gdy zarodniki te spotkają się z ziemią, pod nią zaczyna rozwijać się młody zielonoskóry, który po osiągnięciu dojrzałości wydostaje się na powierzchnię spod kapelusza grzyba. Z tego procesu powstać może zarówno ork, jak i goblin, czy na przykład snotling, czyli najmniejszy osobnik z gatunku zielonoskórych. Orkowie i gobliny posiadają kilka podgatunków. Orki pospolite to najszersza podgrupa wśród orków. Choć przeciętny ork jest mniej więcej wzrostu człowieka, to gdyby stał w pozycji wyprostowanej, a nie pochylonej, górowałby nad ludźmi. Są niezwykle szerokie i masywne, mają grube kości, gęste mięśnie i są prawie całkowicie pozbawione inteligencji wykraczającej poza ich podstawowe instynkty. Dla orków nie ma większej radości niż ta, którą daje walka. A przemoc to dla nich codzienność. Prowadzone przez despotycznych przywódców zwanych władcami wojennymi lub wodzami wojennymi, orkowie są potężni i brutalni, przy których ich goblińscy bracia wyglądają jak kurduple. Zazwyczaj uzbrojeni są w prostą czopę, czyli po prostu broń do walki wręcz i jakiś rodzaj prymitywnej zbroi do obrony.
Dzikie orki to zdziczała odmiana gatunków orków, gdyby te zwyczajne nie były już wystarczająco zdziczałe. Te plemiona prymitywów zamieszkują złe ziemie na południu od Starego Świata. Dzikie orki są wynikiem długotrwałego wystawienia na działanie ekstremalnego ciepła, które degeneruje i tak już mały mózg orków do poziomu intelektu z epoki kamienia łupanego, oczywiście jak na zielonoskóre standardy. Czarne orki to potężniejsza rasa orków, pierwotnie stworzona przez krasnoludy chaosu, aby wykorzystywać je jako niewolników. Ale od tego czasu zbuntowały się i znalazły miejsce w normalnym, zielonoskórym społeczeństwie. Są naturalnie więksi, silniejsi i bardziej wytrzymali od zwykłych orków. Ich nazwa pochodzi od ciemniejszego odcienia zieleni lub czerni ich skóry. Innym powodem tej nazwy mogą być ich czarne zbroje i okropnie cuchnący odór. Choć inni orkowie nie doceniają inteligencji czarnych orków, są one, jeśli nie mądrzejsze, to przynajmniej lepiej zorganizowane. Nie zważają na drobne niesnaski, jakie zdarzają się w większości plemion, a swoje spory z innymi zielonoskórymi rozstrzygają za pomocą pojedynków na głowy. Goblin pospolity to najszersza podgrupa gatunków goblinów. Choć są znacznie niższe od swoich większych kuzynów, to jednak w porównaniu z orkami są wyjątkowo sprytne i przebiegłe, co czyni je przynajmniej przeciętnymi rzemieślnikami czy budowniczymi w plemieniu zielonoskórych. Leśne gobliny, czyli kolejne prymitywne dzikusy wśród prymitywnych dzikusów. Zdziczałe odgałęzienie gatunku goblinów znane z zamieszkiwania dużych połaci lasów w obrębie Starego Świata. Mają taki sam wygląd i cechy charakterystyczne jak ich kuzyni, dzicy orkowie. Często prowadzą jeszcze bardziej prymitywny tryb życia niż inni zielonoskórzy, nie nosząc nic poza przepaską i farbą wojenną oraz ewentualnie plemienne maski mocno zdobione piórami. Nocne gobliny to podgatunek podziemnych goblinów zamieszkujących liczne jaskinie i tunele gór krańca świata. W przeciwieństwie do swoich kuzynów, nocne gobliny nie znoszą światła z jakiegokolwiek źródła i opuszczają swoje podziemne domy tylko w najciemniejsze noce. Aby ukryć jak największą część swojej skóry przed jakimkolwiek źródłem światła, noszą bardzo ciemne lub czarne ubrania, które lepiej chronią ich wrażliwą na światło skórę. Gobliny górskie, znane również jako większe gobliny, są większe od swoich mniejszych kuzynów, bardziej agresywne i mogą być nawet tak silne jak zwykły ork. Odcień skóry goblinów górskich jest znacznie ciemniejszy niż u zwykłych goblinów, a niektóre odcienie przypominają nawet skórę czarnego orka. Gnoblar. Gnoblary są odłamem gatunku goblinów i dzielą z nimi niewielkie rozmiary, a także okrutną i mściwą naturę. Najbardziej zauważalną różnicą między nimi a innymi podgatunkami goblinów jest szerszy i grubszy nos oraz niebiesko-zielony odcień skóry.
Snotlingi to najmniejsze podgatunki goblinów, które można spotkać w każdym zielonoskórym społeczeństwie, podobnie jak ich orkowych i goblińskich kuzynów. Mają temperament niezwykle entuzjastycznych i nieposkromionych szczeniaków, a ich więksi orkowi i goblińscy kuzyni zazwyczaj próbują je schwytać i przyuczyć do prostych sztuczek lub bardzo podstawowych prac, takich jak aportowanie i noszenie sprzętu. Hobgobliny to jedne z najgroźniejszych stworzeń świata Warhammera. Z natury są wyższe i smuklejsze od swoich goblińskich kuzynów, a niektóre z nich osiągają wzrost dorosłego orka. Są jednak niezwykle złe, przebiegłe i wielokrotnie bardziej zdradzieckie w swojej naturze. W oczach swojej rasy stali się tak zdradzieccy, że obecnie w społeczeństwie zielonoskórych nie ma już hobgoblinów. Można je spotkać jedynie jako służących w domenach krasnoludów chaosu lub jako członków plemienia żyjącego w chanacie hobgoblinów na wschodnich stepach. W orczej hierarchii nie istnieje pojęcie prawa, gdyż prawem jest siła. Dzięki temu też nie ma przestępczości. Jeśli jeden zielonoskóry zostanie obrażony lub zraniony przez innego, obaj przechodzą do rozstrzygania sprawiedliwości poprzez rozłupywanie sobie nawzajem czaszek. W bardzo podobny sposób działa walka o władzę. Jeśli jeden z orków uzna, że będzie lepszym wodzem od obecnego, wyzywa go na pojedynek lub podstępnie morduje i zostaje jego następcą. W większości przypadków wódz jest najsilniejszym orkiem w całym plemieniu i trudno jest go obalić. O władzę często walczą również gobliny, ale jest to o wiele rzadsze niż w przypadku orków ze względu na ich mały rozmiar. Zielonoskórzy wierzą w dwóch wielkich bogów: Gorka i Morka, boga przebiegłej brutalności i boga brutalnej przebiegłości, którzy nieustannie ze sobą walczą. Niektórzy powiadają, iż są oni potężniejsi od wszystkich innych bogów świata, ale przez to, że ze sobą walczą, marnują większość swojej siły i mocy. Wielu zielonoskórych szamanów posiada zdolności interpretowania życzeń i żądań swoich bliźniaczych bogów. Często są to przesłania wojenne, a wiele plemion podąża za instrukcjami szamanów, by udać się w określone miejsce. Ogół swojego społeczeństwa czy militarnej siły orkowie nazywają Waaagh, tylko w o wiele bardziej krzykliwej formie. W społeczeństwie orków znaczy to zarówno wszystko, jak i kompletnie nic. Jest to po prostu określenie na ich sposób życia, walki, śmierci i dosłownie wszystkiego. Orkowie i gobliny żyją w niezliczonych barbarzyńskich plemionach rozsianych po rozległych terenach znanego świata. Niektóre plemiona składają się tylko z goblinów lub tylko z orków, ale większość z nich składa się z obu tych grup. W tych mieszanych plemionach orkowie zawsze będą dominować nad mniejszymi i słabszymi goblinami. W plemionach goblinów nie ma w ogóle orków, ponieważ każdy szanujący się ork szybko staje się szefem plemienia. Przywództwo w plemieniu prawie zawsze należy do największego i najsilniejszego osobnika, który narzuca swoje rządy za pomocą wszelkich niezbędnych środków. Rywale są pokonywani w brutalnych walkach, a większość walk nie ma być sprawiedliwa.
W życiu zielonoskórych panuje naturalny porządek, który jest spójny w prawie każdym zamieszkałym przez nich społeczeństwie plemiennym. Na przykład plemiona często opierają się na systemie półkastowym, podzielonym między orków i gobliny. Orkowie tworzą kastę wojowników w plemieniu, zapewniając mu ochronę, przywództwo i wojowników, podczas gdy gobliny tworzą ogólną kastę robotniczą, zapewniając im coś w rodzaju rzemieślników, budowniczych, pasterzy czy robotników. Wbrew powszechnym przekonaniom zielonoskórzy posiadają pewne formy rolnictwa i hodowli zwierząt. Zwykle zajmują się tym gobliny, a zwłaszcza nocne gobliny, które uprawiają grzyby jako pożywienie i lekarstwo, a także opiekują się plemionami dzików, wilków, pająków i kałamarnic. To wszystko w tym materiale. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, komentarza czy łapki w górę i zapraszam do innych filmów na kanale.